Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś mamy film z serwisu. Serwisujemy JCB 3CX. Problem, który tutaj mamy, jest to problem z układem amortyzacji przedniej łyżki. Czym się to objawia? Mianowicie, gdy mamy włączoną pływającą przednią łyżkę i wyłączymy stacyjkę, to silnik nie gaśnie. Chodzi jeszcze chwilę, dopiero gdy wyłączymy knefel, silnik zgaśnie. Nie wiem, czy... No teraz akurat wszystko działa. I często jest tak, że gdy knefel jest włączony, znaczy wyłączony, amortyzacja i tak działa. Amortyzacja jest sprawna. Teraz jest wyłączona, całą maszyną szarpie. A gdy ją włączę, no to jest amortyzowane. Podejrzewam gdzieś jakieś zwarcie na wiązce. Zaczniemy sobie od rozebrania tego panelu tutaj, żeby dojść do tych wszystkich kabli. Także ja to rozbieram i widzimy się za chwilę. Panel mam już rozebrany i odkryłem tu dość ciekawe rzeczy. Mianowicie tutaj w tym miejscu znajduje się oryginalna wtyczka od łyżki pływającej. Jest nawet naklejka. Natomiast tutaj do knefla podłączona była jakaś taka inna wtyczka. Nie wygląda mi to na fabryczną wiązkę. Dodatkowo tutaj jest jakiś moduł. Teraz gdy założę tutaj ten przełącznik, jak widać, przełącznik mamy założony. Gdy go włączę, zaświeca się tutaj dioda. Tutaj też wystają jakieś dwa kable. Podejrzewam, że są one może od żółwia, ponieważ czasem było też tak, że podczas pracy załączał się żółw, sam z siebie po prostu. Ale co bardziej mnie interesuje, to to jakimi kablami jest to podłączone. Są to kable, które używało się w instalacjach domowych, a nie w sprzęcie. Czyli nasi tu byli, coś się tu może kiedyś stało, może wiązka się uszkodziła lub coś takiego i ktoś po prostu położył nową wiązkę. Także ja to spróbuję zobaczyć, gdzie ta wiązka idzie. Czy nie ma gdzieś jakiejś po prostu skrętki zrobionej palcami, owiniętej taśmą, która w tym momencie się poruszyła i robi się awaria przez to. Także zobaczymy się, gdyś coś namierzę. Muszę też zlokalizować, czego są te dwa kable. Usterka została prawdopodobnie już usunięta, na pewno jest namierzona. Odpowiedzialny za tego typu problemy, czyli załączanie się łyżki pływającej w losowych momentach oraz nieumożliwienie zgaszenia silnika i prawdopodobnie dołączanie jeszcze w losowych momentach żółwia, był odpowiedzialny ten oto moduł.
Jak widać, nie jest to fabryczne rozwiązanie. To widać bardzo dobrze po tych kablach. To jest bardziej przedłużacz niżeli taki kabel, który byłby tutaj fabrycznie. Dodatkowo po rozłożeniu tego całego panelu, tutaj panelu od dźwigni, po kabelkach doszłem do tych właśnie oto najdłuższych, do przednich głównych siłowników. Po kontakcie z tatą i po kontakcie ze znajomym, który dobrze orientuje się w tym temacie, tata powiedział, że ta koparka miała, znaczy nie fabrycznie, jak została przywieziona, miała zamki hydrauliczne na siłownikach, na przodzie, jak i na tyle. Czemu je miała? Koparka została sprowadzona z Francji. Właśnie znajomy powiedział nam, że maszyny we Francji mają obowiązek posiadania zamków. I tak, tata jeszcze mówił, że ten układ łyżki pływającej nie działał mu już na samym początku. Nie działał mu na samym początku. Z tego powodu wymontował zamki hydrauliczne z przodu. I on te kabelki tutaj poobcinał, nie watował ich na szczęście, bo mogłoby dojść do jakichś tam większych uszkodzeń. Tylko odciął, zaizolował i zostawił. I tak, te kable szły do elektrozaworów w zamkach, które umożliwiały swobodny przepływ. Co za tym szło, działała łyżka pływająca. Zamków już tutaj nie ma i raczej nie będzie, ponieważ to bardziej przeszkadza w tego typu pracy niż pomaga. I tak, ogólnie znalazłem tutaj trzy wtyczki. To jest wtyczka, którą podejrzewałem, że jest to oryginalna do pływania łyżki. No jest tutaj taka ikonka, mogę się mylić. Może ona być od innej opcji na przodzie. Tutaj jest oryginalna wtyczka. Do tej wtyczki, tu oczywiście tego przełącznika nie było, były podłączone takimi oto wsuwkami. Tu jest ogólnie cała wiązka od tego, strasznie jest to poplątane, pogwatmane. Tych kabli było tutaj 4, czyli taka sama ilość, jaka wychodzi z przełącznika. Kabelki te po sprawdzeniu tego próbówką i prześledzeniu, że tak powiem, z oka, prowadziły do modułu. Dodatkowo, gdy włączałem przełącznik od łyżki pływającej, zaświecała się ta kontrolka tutaj, ta pierwsza. I naprawdę po 3 godzinach żmudnego szukania kabli, wchodzenia do maszyny, pod maszynę, wpadłem na pomysł, żeby to wszystko stąd poodłączać. Tylko że w razie gdyby to nie było to, oczywiście zostawiłem sobie taki mały schemacik na szybie, czyli zwykła taśma i opis. I tak, gdy to wszystko podłączałem, podłączyłem przełącznik, odpaliłem koparkę, wszystko to zaczęło pięknie działać.
Łyżka włączała się wtedy, kiedy ja chciałem. Nie było czegoś takiego, że wyłączyłem przełącznik, a łyżka była dalej włączona. Dodatkowo znikły problemy również z żółwiem. Miałem obawy, czy będzie działał żółw na czwartym biegu, ponieważ on wtedy się włącza, żeby pompa nie tłoczyła tyle ciśnienia. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Po prostu jest to stworzone bardziej do transportu. Włączamy czwórkę i włącza się żółw. Żeby troszkę odciążyć, podejrzewam, silnik. Na szczęście to wszystko działa. Napędy, rewers, wszyściutko ładnie pracuje. Żółw działa zarówno na przodzie, jak i na tyle, jak go oczywiście uruchomimy. I tak, mam tu jeszcze ciekawe znalezisko. Mianowicie nie tylko amortyzacja łyżki była zrobiona przez kogoś. Tutaj również wiązka od nawiewu, od potencjometru jest troszkę inna. Lecz tego już nie będę ruszał, ponieważ to działa. Ten kabelek tylko muszę usunąć, ponieważ on daje stałe napięcie na przełącznik, czyli i na moduł, i na to wszystko. Tu również jeszcze są dwa kable. Jeden prowadzi do przystawki od przedniego napędu, drugi prowadzi do elektrozaworu na rozdzielaczu przednim. Podejrzewam, że to też było gdzieś do zamka, bo gdy patrzyłem na internet na rozdzielacze, to wyskakiwały mi takie, które miały tylko jedną cewkę. Ten akurat ma dwie. Także cały ten moduł, oczywiście po odpięciu go od zasilania i po wyrzuceniu tych kabli, które szły wcześniej do elektrozaworów w zamkach, bo one nie pełnią żadnej funkcji. Wszystko to zaizoluję, schowam z powrotem tam, gdzie to było, żeby nie było zwarć. I w razie gdyby się okazało, że jednak ta naprawa nie pomogła, uszkodziło się coś innego, może nie uszkodziło, tylko znów nie będzie to działało tak, jak ma działać, to po prostu wszystko popodłączamy tak, jak to było do tego czasu i będziemy szukać awarii w innych zaworach bądź w hydroakumulatorze. Na razie wszystko jest sprawne. Co prawda koparką jeszcze nie jeździłem, sprawdzałem to tak na postoju, ale jeśli działa to na postoju, to już jest dobrze. Wcześniej naprawdę wystarczyło tylko odpalić maszynę, no teraz mam wyłączony prąd, to tego nie zademonstruję. I zaświecała się tutaj ta kontroleczka. Oczywiście to jest przełącznik od świateł, że załączona jest pływająca łyżka. Gdy ona się świeciła, mogliśmy z kluczykiem zrobić tak, a silnik cały czas pracował. Dopiero gdy naciśliśmy, może inaczej, włączyliśmy, wyłączyliśmy pływanie łyżki, to maszyna gasła. Tak samo było z żółwiem. Żółw pracował w różny sposób, naprawdę. Nieraz był wyłączony przełącznik, a żółw działał.
Wystarczyło wtedy go włączyć, żółw się wyłączał. Po jakimś czasie oczywiście zatrybiło to, że jest włączony. Znów się uruchamiał, wyłączał się przełącznik i wszystko działało już normalnie. Także takie troszkę głupie problemy elektroniczne. Ogólnie nie jestem za bardzo zwolennikiem wszelkiej elektroniki. Wolę dużo prostsze maszyny. Tak jak na przykład stojąca tutaj z boku troszkę starsza 3CX, którą ostatnio odśnieżaliśmy. Dodatkowo tutaj jeszcze będę musiał instalację od radia zbudować od nowa, poprawić, naprawić, ponieważ nie wiem, czy uda mi się to zademonstrować. Tutaj radio jest podłączone bez kostek ISO, jest tylko na wsuwkach. I z radiem pojawiają się różne problemy, że raz działa, raz nie działa, głośniki działają, nie działają, każdy chyba wie, o co chodzi. To już raczej zrobię poza nagraniem, ponieważ to jest bardzo prosta rzecz. Podłączenie czegoś takiego to jest naprawdę. Wystarczy sobie wejść na internet, wpisać kostka ISO schemat i pojawia się nam tam nawet w kolorach opis, który kabelek jest od czego. No i tak. Usterka była bardzo uciążliwa nieraz, ponieważ tu u nas jest dość górzysty teren. Nieraz trzeba było się podeprzeć na przedniej łyżce. I często tata mi to mówił, że podczas pracy włączała się pływająca łyżka i gdy koparka była podniesiona, że miała przednie koła w powietrzu, po włączeniu łyżki pływającej przód opadał, przez co nie było w ogóle podparcia. Temu też w łańcuchy poszła stara 3CX ze względu na uszkodzenie tego, ponieważ nie nadawałaby się do odśnieżania na ostro, ponieważ do odśnieżania na ostro trzeba się na przedniej łyżce podnieść. No tu tego się nie dało zrobić, a już się dało to naprawdę na chwilkę. Także jak widać, najczęściej za takie usterki odpowiedzialne są niefabryczne, nieoryginalne modyfikacje. No dość długo to działało, bo koparkę mamy już naprawdę szmat czasu, działało to bez zarzutu, ale powoli, powoli wiadomo, jak to różne rzeczy elektroniczne, zresztą nie tylko elektroniczne, bo mechaniczne też się psują. Musiało się to kiedyś w końcu zepsuć, tak to podsumuję. Na szczęście nikt tutaj nie obcinał tych kostek, nie dołączał się do tych kabli, umożliwił oryginalne podłączenie. Także za to szacunek dla niego, bo zazwyczaj z tego co wiem, każdy woli coś takiego obciąć, nie zakuwać takiej końcówki, obciąć przy wtyczce i podłączyć się tak. No wtedy byłby troszkę większy problem, musielibyśmy prawdopodobnie przekładać tą. I to byłoby na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taki film z serwisu koparek ładowarki się Wam spodobał. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, zapraszam do oglądania innych filmów. Do zobaczenia, cześć.